Halo, halo, cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft trzy Reforged. Zaczynamy kampanię orków. Jest, to jest, to jest chyba moja ulubiona kampania ze wszystkich. Ogólnie chyba frakcję orków lubię najbardziej, tak ze wszystkich, jakie są dostępne w grze. I dlatego tym bardziej jest mi smutno, że jeżeli dobrze pamiętam, mogę się mylić, może, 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 się, może się mylę i obym się mylił, ale to jest jedyny rozdział z kampanii orków. Normalnie jest tak, że, że kiedy gramy kampanię Reign of Chaos, później gramy kampanię The Frozen Throne, to chyba nie umarli się powtarzają, jakieś takie kampanie się powtórze, powtarzają, ale z tego co wiem, to orkowie nie. I trochę tak mi zawsze przykro było, bo, bo mega podobało mi się to, jak prezentuje się orkowa kampania. To zawsze lubiłem Thralla, zawsze podobało mi się to, jak to jest wszystko rozbudowane. Chyba najbardziej udana postać ze wszystkich to jest Thrall. Z tych takich pozytywnych, z negatywnych to oczywiście Arthas jest mega boski.
Wodzu, sztorm poważnie uszkodził nasz okręt. Nie da się go naprawić.
Tego się spodziewałem. Wiemy, gdzie jesteśmy? To Kalimdor?
Tak sądzimy. Płynęliśmy na zachód, jak rozkazałeś.
Dobrze. Jakieś wieści o Piekłoryczu lub pozostałych okrętach?
Nie, wodzu. Nikt ich nie widział, odkąd rozdzielił nas sztorm.
Rozumiem. Przygotować się do wymarszu. Jeśli nasi bracia tu dotarli, prędzej czy później ich napotkamy.
W ogóle najdziwniejsze jest to, że przetłumaczyli Hellscream na piekło Ryczego i czy ja coś pomieszałem w głowie, czy coś?
Jestem wodzem hordy.
Ale chyba wcześniej nie było tłumaczenia nazwisk, znaczy pseudonimów, nazwisk, nazw własnych.
Powinniśmy sprawdzić, czy w tych skrzyniach jest szczułego.
Nie było, nie? Czy, czy, czy mi się coś w głowie pomieszało i, i było coś takiego? No chyba nie, co? Kurde, no głowę bym sobie dał uciąć, że, że nie było nic, niczego takiego jak, jak właśnie tłumaczenie nazwisk. Dlatego tym bardziej, kiedy, kiedy mówimy o Gromaszu, to po prostu jakby to dziwny pomysł.
Za honor. Hmm.
Ja nie wiem, kto na to wpadł, ale chyba w podstawowej, podstawowym tłumaczeniu oryginalnym nie było tak.
Za honor. Ondabu.
Co był za dźwięk? Ktoś jakby...
Hmm. Tak. Za honor.
Jezu, myślałem, że się zaciął tutaj.
To jeden z naszych okrętów, wodzu. Musiał się rozbić na skałach podczas sztormu.
W ogóle wszyscy mówią o, o, o ciągle, ciągle wracamy do tematu, że są bugi w, w Warcrafcie trzy Reforged. To jeszcze czajcie, jak, jak Blizzard wytłumaczył to, że nie będzie, nie, nie ma cutscenek, czy tam scenek przerywnikowych ulepszonych, tak jak mówili na BlizzConie. Powiedzieli, że to mogłoby zepsuć oryginalny, oryginalną prezentację gry, czy jakieś inne bzdurne wytłumaczenie, coś, coś tego typu. Ja parafrazuję oczywiście. To jest jakiś, jakiś dla mnie żart kompletny, że ktoś w ogóle może pomyśleć, że może, że może my, gracze, możemy w to uwierzyć, że, że oni naprawdę nie zrobili tych scenek, bo, bo to by zepsuło klimat gry. No to zapierdolenie w ogóle, <laughs> what the fuck, no. O, jak, nie ma tak jak ukrywać lenistwo tym, że o nie, dobra, to wszystko dla was, pani. To jest jakaś masakra.
Nikt nie przerwie. Tak.
O, dla mnie to jest, to, to jest ohydne tłumaczenie po prostu, ohydne. Szkoda, że, że Blizzard jakoś tak, nie wiem, czy on tych wszystkich P R-owców swoich wypierdolił na zbity pysk, czy im płaci, kurwa, najniższą i to chyba polską najniższą, mimo że w Ameryce pewnie pracują. No, to jest jakaś, to jest jakaś patola zupełna, po prostu tak to się nie trzyma kupy.
Nadszedł twój czas.
Rozegrała się tu niedawno wielka bitwa. Ziemia jest czerwona od świeżej krwi.
Czy w tej krainie nie ma nic prócz pyłu i kości? Tak. Te cudaczne stworzenia mają końskie ciała. Loktar Ogar! Tak.
Dobra, załatwieni. Powiem szczerze, że ten, ten rozdział z poznawaniem Taurenów, z, z konio, koniochłapami to jest, to jest mega dobry rozdział. Kurde, naprawdę.
Ondabu.
To chyba moja ulubiona kampania jest z tymi orkami. Nie pamiętam dokładnie, jak to się później rozgrywało, ale jakieś tak zawsze kojarzyło mi się bardzo pozytywnie, kurde. I cieszę się, że możemy tą kampanię teraz przejść. Cieszę się, że to nie była pierwsza kampania, że jednak już minęli ludzie, minę, minęli, minęli nieumarli, że to po prostu jest kontynuacja, bo, bo bym, bym czuł, że ten pierwszy, pierwszy rozdział jest najlepszy, gdyby orkowie od razu się trafili.
To za świniowate stwory. Nie widziałem.
Przynajmniej wyglądają lepiej od ludzi.
A lepiej od ludzi wyglądają? Czy ja wiem?
Jestem wodzem hor.
<laughs> Znaczy ja jestem nieobiektywny, bo jestem człowiekiem, nie? Ale poza tym, czy ja wiem? <laughs> Kolco zwierzu. U, znaki leczące, nice.
Ondabu.
Czy to leczy wszystkich? No, na szczęście.
Ondabu.
Okej, to dobra, tutaj, to, to tutaj już byłem, więc okej, to omijmy sobie.
Dabu. Tak. Hmm. Ondabu.
No dobra.
Za honor.
Osiągnięto punkt kontrolny.
Wodzu, ten wrak wygląda na opuszczony. Być może załoga przeżyła i jest tu gdzieś w okolicy.
Okej. Nie no, mam nadzieję, mam wrażenie, że ta muzyka strasznie dudni. No kurde, tak głośno grają. Czy te, czy te ściszanie w ogóle coś działa? Już do pięćdziesięciu procent zszedłem.
Hmm.
A mam wrażenie, że gra jak, jak rozpuści tą muzykę, to po prostu nic nie słyszę więcej niż tylko muzykę.
On. Hmm.
Masakracja.
Ondabu. Tak.
Wiecie co, tak ostatnio sobie myślałem, że ja, ja ogólnie gram na co dzień w, w Hearthstone'a, w sensie wbijam, wbijam kolejne zadania dzienne, wiecie, tak co, co trzy dni, co trzy dni wpadam do, wpadam do tego świata i po prostu jakby wykonuję misje dzienne, żeby, żeby jakoś takie punkty zbierać, żeby no, zbierać na nowe karty, wiecie, takie, takie bzdurki robię, nie? I tak sobie, tak, tak, tak sobie ostatnio myślałem, że czy to jest w ogóle dobry pomysł? Może ja powinienem powiedzieć sobie, a w pizdu z tym Hearthstone'em i, i przenieść się na jakąś inną karciankę, no bo kurde aż mam, powiem szczerze, że teraz, teraz ten, ten Reforged wyszedł, wcześniej była ta afera z Hongkongiem yy, i, i wiecie, i tak po prostu Blizzard ma fuck up za fuck upem, tak naprawdę bez przerwy coś odwalają i no, nie pamiętam, kiedy ostatnio coś zrobili dobrego, cały czas coś odpierdalają, i tak bez przerwy, kurwa, no to po prostu oni mają więcej, więcej takich, takich zjebanych akcji niż, jak, niż ja podczas dojrzewania, kiedy naprawdę podejmowałem czasami durne decyzje i, i wydaje się tutaj, że oni po prostu robią to tak samo, tylko bardziej.
Ruszaj. Ludzie mówili, że w pobliżu są Za honor. Ondabu. Ci konioludzie mordują te rogate stwory.
<laughs> What the fuck po prostu.
Przybyliśmy tu, by uciec przed bezsensowną wojną, a otacza nas ona z każdej strony.
To jest jakiś, jakiś, jakaś, jakaś kompletna komedia, co, co tu się odgrywa.
Nadszedł!
I wiecie, i tak zastanawiam się, kurde, czy to wa- warto w ogóle inwestować pieniądze, inwestować czas, no bo jeżeli chodzi o Hearthstone'a, to tak, no nie, nie mówię, że zawsze, ale tak od dwóch dodatków, to zawsze jak wychodzi jakiś dodatek, od dwóch dodatków i zawsze, nie powiem tak mówić, no ale od dwóch dodatków zdarza mi się, że, że po prostu jak, jak, jak wychodzi nowy, wychodzi nowy dodatek fabularny, czy nowy dodatek jakiś z kartami do, do Hearthstone'a, no to po prostu kupuję te dodatki, no kupuję karty, jakieś nowe rzeczy, pakiety otwieram, wiecie, naprawdę to sporo tych pieniędzy wydaje na, na tą gierkę, mam wrażenie, bo, bo jak dobrze kojarzę, to ostatnio, ostatnio jak wyszedł dodatek, no to kupiłem dwieście pakietów kart, no ile to kosztowało?
Tak. On. Za honor. Tak. Za honor. Tak. Ondabu. Za honor. Hmm.
Tam chyba było, nie wiem ile tam, z pięćdziesiąt euro więcej chyba nawet, chyba nawet więcej, kurde, to tak sto osiemdziesiąt euro wyszło to?
Ondabu. Tak. Ondabu.
No nie wiem, dobra, mogę teraz kłamać.
Hmm.
Ileś tam euro wyszło z tego wszystkiego.
Ondabu.
Kupiłem przedpremierowo, to więc chyba taniej trochę było, ale w każdym razie dużo tych pieniędzy wydaję co jakiś czas i, i na pewno więcej niż, niż myślę, że zasługują w ostatnim
Ta. Ondabu. Ta.
Wiedzieliśmy, że nas odnajdziecie.
czasie i aż mi, aż mi słabo, bo ja zazwyczaj kupuję te karty, ponieważ y, ja wiem, że te gry są darmowe, więc jakby te, te gry, no, że karcianka Hearthstone jest,
Trąbka wojowników. Cieszę się, że jesteście cali. Byliście z piekło ryczem?
Nie, wodzu.
jest darmowa, więc jakby w ramach wsparcia w ramach wsparcia tej karcianki zazwyczaj coś, coś właśnie dokupię, żeby, żeby te
Rozdzieliła nas burza. Dopiero co tu przybyliśmy.
Ta.
pieniądze dorzucić do, do ich budżetu, żeby jakoś tak, wiecie, ten live service wspierać.
Ondabu. Za honor.
Yy, przy okazji dzięki temu mam, mam lepsze karty, więc jest mi komfortowo, kon, komfortowo mi się gra.
Ta. Babu.
A kurde, teraz mam takie wrażenie, że jakby no, wspieram interes, którego nie powinienem wspierać tak naprawdę, że, że, że robię, że to jest błędem wspieranie Blizzarda. No i tak trochę mi ostatnio smutno się zrobiło i głupio trochę, że
No?
tak wspieram, wspieram interes, który niekoniecznie ma na, na celu dobro, dobro tej marki, tylko, tylko po prostu takie chapanie, chapanie, chapanie pieniędzy.
Bierzmy się do roboty.
Nie, nie żebym teraz był taki aż taki naiwny, że mi się wydawało, że oni to robią z pasji czy coś. Myślałem, że też z pasji. Oczywiście nie wszyscy, no bo wiadomo, głównie to się pracuje dla pieniędzy. Ale miałem wrażenie, że to jest taka firma, to chyba tak z przeszłości mi zostało bardziej, od tej właśnie tej premiery Warcrafta trzy, te, te, takich okolicznych premier, które tam wychodziły, no to no Blizzard był zazwyczaj taką firmą, która, nie, nie powiem, żebym, że śledziłem ją jakoś super, super zawile, bo u szczytu ich, ich formy to ja nie byłem za bardzo graczem wtedy jeszcze i mało dosyć grałem, nie, na pewno nie interesowałem się całym rynkiem, nie, nie, nie do końca wiedziałem, że jest taka firma Blizzard, tylko bardziej myślałem, że twórcy, twórcy Warcrafta naprawdę dbają o grę, nie?
Ta. Hmm. Za. Ta. Za.
I tak wiesz, później jak do, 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 do miałem, wpadły w moje łapy StarCraft jeden, to też mówię, o mój Boże, to twórców Warcrafta, o, o, o.
Onda. Za. Hmm. Wygląda na to, że konie ludzie szykują się do walki.
I wiecie, i kurde, tak miałem super dobre wrażenie co do tej serii i co do, do tej firmy. Później, kiedy wchodził StarCraft dwa, to, to StarCraft dwa to była taka gierka.
Hmm.
Właśnie nie pamiętam, czy StarCraft dwa wyszedł wcześniej, przed Diablo trzy?
Ondabu.
No nie pamiętam, ale na pewno w przypadku Diablo trzy i StarCrafta dwa specjalnie jechałem, jechałem do innego miasta, żeby, żeby zdążyć na premierę, żeby kupić w dniu premiery gry, wiecie, to było dla mnie... Powiem szczerze, że chyba StarCraft dwa albo, nie wiem co było wcześniej, StarCraft dwa albo Diablo trzy, nie pamiętam co było wcześniejsze, chyba StarCraft dwa był wcześniej. To, to była pierwsza gra, którą realnie jechałem w dniu premiery kupić. Wcześniej kupowałem miesiąc, dwa, rok po premierze, wiecie, tak po prostu, jak miałem ochotę grać. A to była taka gra, którą czekałem z wypiekami na twarzy, aż wyjdzie. I to Blizzard, był właśnie Blizzard.
Za honor.
No i co? No i, no i teraz tak jakoś tak już mam nawet niechęć do tego wszystkiego.
Ondabu.
Zazwyczaj zawsze wspierałem te gierki i kupowałem dodatki, mimo że nie musiałem, to, to, to tak kupowałem, no bo ej, kurde, gram w te gry tak dużo.
Za.
Fajnie, by mieli więcej pieniędzy, będą mogli, będą mogli się bardziej starać, wiecie o co chodzi, że miałem takie wrażenie, że, że, że warto dorzucić te pieniądze, yy, dlatego, bo jakby gram w te gry i warto, żeby mieli jakieś pieniądze, żeby robili lepsze gry. A kurde, wyszło na to, że ja wysyłałem im tak naprawdę zbieżne sygnały, bo yy, zbieżne, nie przepraszam, sprzeczne sygnały wysyłałem im, bo po prostu sugerowałem tym, że jak, jak ja kupuję mikrotransakcje od nich rzeczy w Hearthstone'ie, to ja im sugeruję to, że ja myślałem, że im, ja myślałem tak, że im sugeruję, że, żeby robili więcej dobrych gier, że dalej robili to, co lubią robić, a ja im chyba sugerowałem to, że mają mieć lachę, postawić lachę na tworzeniu dobrych gier i skupić się na
Tak. Ondabu. Za. Tak. Tak. Za
skupić się na dojeniu fanów. <laughs> I chciałem takich sygnałów wysyłać. I chciałem być źle zrozumiany, że tak powiem. Więc trochę smuteczek, powiem szczerze, kurde, aż mi, aż mi się przykro robi, naprawdę.
On. Za.
A Hearthstone tak mi się dobrze gra, że nie wiem i, i mam teraz wątpliwości, że jak następny dodatek wyjdzie, to, to może czas po prostu przestać wydawać pieniądze na tą grę i zbierać pakiety po prostu samemu, albo najlepiej w ogóle nie grać w tą gierkę.
On. On. Ta.
Może pamiętam, że jest, pamiętam, że wychodzi, albo wyszła, nie jestem pewien teraz, że jakieś takie są zapowiedzi gry Legends of Runeterra, Runeterra chyba, od, od twórców League of Legends.
Ondabu. Ta. On.
Pomyślałem, że ej, no może, może, może tą grę powinienem teraz zacząć grać, żeby bardziej inną karciankę wspierać. Wiem, że, jakieś, że już z Rewraxem na streamach gadaliśmy o Magic the Gathering i tam też mówił, że, że spoko gierka, może ja powinienem poczekać, może powinienem tego Magica wspierać bardziej,
Za. Tak. Ondabu.
żeby tak nie, nie, nie inwestować pieniędzy w
Hmm.
tą gierkę zwaną Warcraftopodobnym światem, czyli Hearthstone'a na przykład.
On. Za. Tak. Ondabu.
No nie mam pojęcia, ale
Tromka wozu!
Witaj, wojowniku. Spotkaliście może...
Konioludzie atakują! Do broni!
Loktar! Loktar! Suzuku. Bierzmy się do roboty.
Jestem Kern, wódz Taurenów z klanu Krwawego Kopyta. Dzielnie walczycie, zielonoskórzy. Intrygujące z was istoty.
Ja jestem Tral, a to moi bracia, orkowie.
Przybyliśmy tu odnaleźć obiecane nam przeznaczenie.
Szukacie przeznaczenia? Hm. Przeznaczenie woli odnajdywać, niż być odnajdywane, młody wodzu. Ale na północ stąd jest pewna wyrocznia. Może ona...
Na północ? W tamtą stronę zmierza przecież armia konioludzi.
Co? Nie. Moja wioska jest w niebezpieczeństwie.
Muszę się więcej dowiedzieć o tej wyroczni. Za nimi! Trzeba za wszelką cenę bronić Kerna.
Oho, wspieramy Kerna.
Za honor.
Kurde, zawsze, zawsze lubiłem tego bohatera Kerna, ale wydaje mi się, że zmienili mu dubbing. No teraz głowy nie dam, bo powiem szczerze, że nie pamiętam. Nie pamiętam jego głosu, ale wydaje mi się, że on był taki mniej przymulony, chociaż chwila, może, może on był taki <laughs> przymulony zawsze, kurde, teraz nie, teraz nie jestem nawet pewien. Ale zawsze miałem takie wrażenie, że on nie był aż taki przymulony, jak teraz jest. Że teraz już jest dużo, <laughs> dużo bardziej przymulony niż powinien.
Za honor.
Ale może takie, takie mam wrażenie tylko. Natomiast moje ulubione misje były w przypadku, w przypadku właśnie e, orków i mega podobało mi się na przykład misji, na przykład ta misja, w której trzeba było bronić bestię Kodo i ten tekst trzeba bronić bestię Kodo, to po prostu no do, no do teraz używam ten tekst.
Tak.
<laughs> Albo tak samo używam tekst tarcza przy tarczy, bronić się. Nie wiem, w jakich sytuacjach ogólnie powinien ten tekst używać, ale, ale cały czas mam to w pamięci.
Przybyliśmy w samą porę.
Tak, tak mi się to wyryło.
Ruszają do kolejnego szturmu.
Dobra, za nim biegajcie tam.
Lok na raż! Znowu nadchodzą! Loktar! Zug, zug! Za honor!
Tym razem mają ze sobą czempiona.
Za zgładziciela!
Tak.
Za honor. Ondabu. Twoje plemię jest bezpieczne, starcze.
Dzięki ci, młody wodzu. Centaury przepłoszyły z tych stron całą zwierzynę, a ja nie mogę pozwolić, by mój lud głodował. Wkrótce ruszymy na północ, ku bujnym łąkom Mulgoru.
I boicie się, że najeźdźcy znów was zaatakują.
Tak, te diabły są szybkie jak błyskawica. Na równinach im nie umkniemy.
Cóż, jeśli zdradzisz mi, jak dotrzeć do wyroczni, o której mówiłeś, ja i moi bracia wyruszymy z wami jako eskorta.
Ty i twój lud coraz bardziej mnie intrygujecie, młody tralu. Z radością przystajemy na wasze towarzystwo.
Zastanawiam się, jak Taureni wpadli na pomysł, żeby napierdalać kłodami komuś w ryj. To chyba nie jest zbyt optymalna metoda walki, powiem szczerze. Dobra, ale to będzie wszystko w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.